Please let me play. Please let me play again.
Thanks for letting me down again, Max. Why can't you just rewind so I don't have to see you defending that asshole?
Znowu mnie zawiodłaś. Co to ma być w ogóle? Dziewczyna nad sobą nie panuje. Trudno jej nie lubić, nie?
Listen, when I went through David's laptop, I found pictures of Rachel and Frank being more than friends.
Ale to jest właśnie to, co powiedziałem wcześniej.
<laughs> Right, no way, Max. She was just posing to tease Frank.
If you're not going to believe me, why don't we check out what Frank has in his RV?
What's that gonna prove?
Frank has Rachel's bracelet. What else does he have in there?
Motherfucker better not have anything. For his sake. Let's check the door. Frank gets so wasted he sometimes forgets to lock it.
A on siedzi tutaj w środku. No dobra. Kiepsko mieszka jak na lokalnego handlarza narkotyków, co?
I can't believe you hung out with him.
Not anymore. We have to be casual ninjas here. Shitballs. Okay, here's the plan. I'll go to the diner and distract Frank by telling him I have his money, but he needs to come with me. Then you come in and rewind so Frank doesn't see me. Then you can tell Frank he needs to check out his RV, and then you rewind after you get the key, and
Chloe, I got this. I'll be right back.
Don't let my epic plan get in the way of yours. I'll try to scrounge up a Scooby snack to distract his mangy mutt.
Jest prosta sprawa.
Now to find a quick and easy way to snag Frank's keys.
Należałoby... Trzeba by Franka sprowadzić do środka, do tej całej tej...
What the hell is this?
I zostać tam w środku, cofając czas, nie? A łatwo go ściągnąć, bo przecież kasę można oddać.
More nasty shit.
Znaczy, to może być powód. Jak mówię, no właśnie Chloe jest taką osobą, która zachowuje się zupełnie inaczej w towarzystwie Max, a inaczej w towarzystwie innych ludzi. Ludzi, których nie lubi. I to jej takie prawdziwe oblicze nie do końca mi pasuje, bo Joyce jest spoko, nie? Wszystko ma swoje granice, nawet jakby... Okej. Maxine to tata, wybacz, że wcześniej się nie odzywałem. Wiem, że twoja mama bardzo się cieszy z uratowania tej dziewczyny. Również się cieszę. Bez wątpienia wysłanie cię do Blackwell było najlepszym wyborem, jaki na nas wymusiłaś. Bardzo jesteśmy dumni, gdy czytamy o tobie w wiadomościach, czy oglądamy filmy, film, na którym schodzisz z tą dziewczyną z dachu. Jeśli będziesz chciała wrócić i zrelaksować się w domu, a może pójść do jakiejś tutejszej szkoły, czekamy z otwartymi ramionami. Pozdrowienia, tata. Zapamiętajcie to sobie, jeżeli jesteście młodzi, albo weźcie to pod uwagę, jeżeli jesteście starsi i macie już swoje dzieci. Nie ma nic lepszego niż napisać dziecku, że się jest z niego dumnym, nawet jeżeli nie zawsze spełnia wasze Nie zawsze spełnia wasze... <laughs> Kurde, czasami proste wyrazy, oczekiwania. Proste wyrazy mi czasami umykają. Dzięki tato, wszystko jest ostatnio pokręcone, nie jestem jeszcze gotowa na powrót. Pozdrawiam, Max Oxo. No właśnie. Więc no, wsparcie rodziców jest znaczące, nawet jeżeli dzieciak pokazuje, że ma wszystko w nosie i że nie interesują go rodzice, to tak naprawdę ich opinia jest czasami najważniejsza. No, chyba że się dawało akceptację przez całe życie, to potem ta akceptacja przestaje mieć znaczenie. Ale tak czy inaczej, no, lepiej wspierać dziecko, niezależnie od wyborów, których dokonuje, nie? Bo nawet jeżeli okaże się, że popełni błąd w życiu, to przynajmniej będzie wiedziało, że przynajmniej rodzinę ma po swojej stronie, nie? A nie ma nic gorszego niż wybrać złą ścieżkę w życiu.
Good Lord. I'm ready to nosh again. Oh, but I need to get those keys from Frank.
Więc nie ma nic gorszego niż popełnić błąd w życiu, a potem się przekonać jeszcze, że nikogo nie ma, żeby nas wsparł w tej sytuacji, nie? Nikogo nie można liczyć. Dobra, widzę, że Warren coś napisał znowu do nas. Udało mi się załatwić nam bilety. Musiałem jednak tłuc się o nie z tuzinem kretynów. Zasrane dziwaki. Okej, no. Już pocałowaliśmy Chloe, to możemy też pocałować Warrena. Ostatecznie. Co nam szkodzi, nie? Tfu.
You show up after almost shooting me? You have serious balls, little girl. But hanging out with Chloe, playing with guns and dressing like Rachel doesn't make you cool or tough. The fuck do you want?
How do you know what's in Rachel's clothes?
Konkretny gość.
Because she looks beautiful in them and you look like ass. Aiming a gun doesn't make you any sexier.
Grab your keys and let's check out your RV.
Let's not. You fucking creep me out.
In other words, Max, no keys. Maybe I could chat up that officer, or even Nathan, and then go all Groundhog Day on them until I get the info I need. I just wanted to see what would happen if I did this.
I'm gonna kill you!
<laughs> Nie, to nie był dobry wybór.
You eat like a pig. Try the floor.
I was eating those beans. Are you fucking insane? I was eating those beans! Ugh. Ugh.
Nie, nie, to nie jest dobre. Zresztą, no kurde, no nawet jeżeli koleś był najgorszą świnią, to nie należy go traktować w ten sposób, nie?
Frank Bauer stars in A Face Full of Beans.
Dobra, może też niepotrzebnie tego Franka się czepiamy.
There she is, Super Maxine. That's your new nickname around the bay. Sorry, but you did earn it. We're all real proud of you for helping Kate down.
Thanks, Officer Berry. I was just lucky. And right on time. Kate is who counts.
I'm glad you're representing Blackwell Academy.
Zauważyliście to? To jest Officer Berry, to jest ten sam, który robił raport odnośnie Rachel. Więc zobaczmy.
I guess Kate Marshall will be the face of Blackwell for a while.
Pogadajmy, nie?
And you for helping her. That's the kind of school spirit we need more of.
Myślicie, że... Znaczy, że policjanci... Znaczy, miałem okazję spotkać jednego policjanta, który wypisywał nam mandat w Stanach i facet, kurde, pełna powaga instytucji. <laughs> Naprawdę, kurde, byliśmy przestraszeni. No dobra. Zastanawiam się, czy wszyscy policjanci tacy są, że tak jakby chwalą tego typu zachowania dobre, nie? Które pomagają społeczności.
I thought Nathan Prescott represents Blackwell.
Well, don't make me backwash this bacon. You know what the Prescotts represent.
Taking over Arcadia Bay?
You're not far wrong, Max. I heard the Prescotts are working on some new big land deals. Mr. Prescott helped out my family once a while ago, so I made a deal with him that I can't seem to get out of. Man, if I could get one instant replay in life. I better finish my breakfast first.
Dobra, trzeba będzie... Czegoś żeśmy się dowiedzieli o Prescottach. Pewnie chcą wykupić ziemię i postawić jakiś gigantyczny hotel. Ale o czym ja mówiłem? Aha. Czy zakładam, że nie wszyscy policjanci są tacy dobrzy, ale to jest chyba taki model. To każdy kraj ma inny model policjanta, nie? Zakładając, że każdy policjant, który idzie startuje w ramach tego zawodu, chciałby taki być gdzieś tam, nie? Więc ten amerykański policjant to jest na pewno taki autorytet, który chce pomagać. Chociaż ostatecznie inaczej to bywa, nie?
Dobra, o Prescottach sobie nie, znaczy to już wiemy, co chcieliśmy wiedzieć o Prescottach.
There she is.
Thanks, officer.
I'm glad you
Okej, Kate Marsh to żeśmy David Madsen, może to.
I feel like David Madsen represents Blackwell.
Not for long. He's a loose cannon. We all respect him for his service, but he's too eager.
He's eager to be a dick to me and Chloe.
That's true. He was ranting about a stolen gun, then I tuned out. Somebody's always out to get him. What can I do for you, Max?
O, to może być ciekawe.
Well, I heard a rumor you were working for the Prescott family on the side.
Jesus, doesn't this town ever shut up?
I don't blame you for getting extra work.
Look, sometimes I check up on the Prescott family to make sure they're doing all right. Nathan included. Keep this quiet, Max.
Try interrogating somebody else, Lieutenant Caulfield.
A, mogę wykorzystać z Frankiem kurczaki pieczone. No dobra. Czegoś żeśmy się dowiedzieli więcej. Cofniemy się jeszcze kawałek.
What can I do for you, Max?
Kate Marsh? Może tak.
Do you think Arcadia Bay is a weird town?
I'd take a normal city with normal problems about now. Makes me sick thinking about it.
O Kate Marsh już żeśmy rozmawiali. Tak w ogóle są pewne nawiązania do Twin Peaks. Jakaś taka tablica była rejestracyjna, która sugerowała to. A być może twórcy gry trochę czerpali z tego klimatu Twin Peaks, bo to faktycznie jest dziwne miejsce, w którym zaginęła dziewczyna, tak jak Laura Palmer w Twin Peaks. Chyba żeśmy wszystko obgadali z gościem, nie? Spróbujmy z Frankiem pogadać na ten temat. O.
Could I get you to drop Chloe's debt?
Aren't you supposed to be a smart student?
You'll find out if you do me this favor.
Thanks, Godmother, but I don't need your favors. And Chloe doesn't get any from me.
Niewiele mamy opcji. Zakładam, że rozlewanie rzeczy jego to nie jest dobry pomysł. Nie, to nam nic nie da. Cholera jasna, no. Stali bywalcy, widzę, tej okolicy. Nathan.
Nathan has time to get drugs from Frank because he was expelled.
Rachel! Whatever the fuck. Oh, look, Max Amber. Nice outfit. <laughs> By the way, thanks for getting me fucking expelled, you twee bitch. You're lucky this is a public place.
Considering we're in a public diner with a police officer right over there, you shouldn't advertise your rage, Prescott.
Oh yeah? You shouldn't have bitch snitched on me to that fucked up principal.
I heard your dad hired a local cop to keep an eye out on you and Frank Bowers. Like a babysitter.
Bullshit. My dad doesn't hire. He owns. And these pigs know better than to narc on me.
Do they? I hope that means Frank won't get busted.
Eventually, he will. Guy's into some freaky shit. He told me once he took a weird blood oath for Rachel. Forget I told you that. Seriously. Now get off my crack, whore. Keep your pie holes shut.
To czegoś żeśmy się dowiedzieli, ale pominąłem też wiele innych wątków.
Are you fucking stupid? Get out of my space.
Damn, I really pissed him off. I need to go back.
Mamy o czym gadać z Frankiem.
Rachel!
Listen, Nathan. I'll take back everything I said about you. If you hook me up with Frank. Know what I mean?
You look like you've never even taken a hit of baby aspirin.
How do you think I stay wired all night studying? So is it a deal or not?
Calm down, hard up. Deal. You'll get your school supplies. Just go over to Frank and whisper, higher education. He'll hook your ass up.
Okej, cofnijmy czas, żeby Nathan nie wiedział tego, czego się dowiedział. I żeby nie myślał, że mamy wobec niego dług.
Right?
Natomiast jest jeszcze kilka rzeczy, które chcę obgadać.
Your sugar daddy will always protect you and threaten me.
You don't know shit about my father or me. Nobody here does.
Then tell me what I should know.
Why? So you can pretend to care, hmm? Spoiler alert, he's an asshole.
Maybe I could help you.
I don't need you for anything except to stay out of my fucking business, understand? Now get out of my face.
Okej. Problemy z ojcem. No, kto by na to wpadł, no? To jest dlatego za każdym razem, jak idziecie do psychologa, a nie wiem z własnego doświadczenia, a chętnie bym się wybrał, żeby to zweryfikować, to pierwsze pytanie, jakie psycholog wam powinien zadawać, to jakie są wasze stosunki z ojcem, z mamą, z rodzicami ogólnie, z rodziną.
Right?
Ej, okej. Co powiesz o Kate, łajdaku przebrzydły?
Jeszcze tylko tutaj sprawdzę, co Rachel i Frank. Przysięga krwi. O tym możemy pogadać i będziemy gadać. Natomiast tego jestem jeszcze ciekaw.
I bet you hoped that Kate Marsh would stay quiet.
Idiot says what?
Did you drug her?
You are so stupid, Max. You think you're so goddamn smart, too. Don't push me, girl. You don't want me for an enemy, understand? Do you?
Calm down, dude. We're in the diner.
Right. Plus, you're an adult now. I can sue your dumbass for libel. Thanks. Now fuck off, dyke.
Okej, to nie jest dobry kierunek rozmowy, niestety. Szybko się wkurza skubaniec, no ale narwaniec ma problemy z ojcem, trudno mu się dziwić. Szybko reaguje. Okej. Jeszcze Rachel i Frank to jest coś, co można byłoby obgadać, ale...
Weren't you supposed to keep your mouth shut about the blood oath Frank took for Rachel?
Blood oath? What the fuck? I never told anybody about that freaky shit. Besides, everybody knows Frank is a liar and a loser. Even Rachel did.
Yet Rachel Amber hung out with him more than you.
So, Rachel wanted Frank's stash. She let him take pictures, then he carries around her photo like she posed for love. Dumbass.
No, sukinsyn. To może Rachel miała problemy z narkotykami, co? I była gotowa zrobić dużo, żeby narkotyki dorwać. Myślicie, że to wszystko, co możemy chcieć od niego wyciągać?
Holy shit, what do you want now?
Cofnijmy czas. Nie potrzebujemy, żeby facet wiedział, że powiedział nam cokolwiek, nie? Pogadajmy z Frankiem i zobaczymy, gdzie się potoczą te sprawy.
What the fuck now?
You know I saw that photo Rachel gave you.
How do you know about that? Huh? Chloe, right?
She just told me that one of Rachel's favorite pictures was the one she did for you.
Really? Yeah, I mean, that's what I thought. She was just a natural beauty, you know? Wait, wait, let me find it. Here, judge for yourself.
Okej. Zdjęcie nas nie interesuje, natomiast...
The magic keys to Frank's RV Kingdom. I'm afraid I'll have to take your keys now, asshole.
You did not just do that. Give me back my keys, bitch. Give me my keys now!
Key brought. Now back to Chloe.
No i elegancko. Dziabnęliśmy gościowi klucze. Wystarczyło tylko go zmusić do wyciągnięcia rzeczy z kieszeni. Tam było parę wątków, które można było z nim obgadać jeszcze, nie? Idę... Oh my god. Zawsze to samo z tą dziewczyną.
Are you shitting me?
Kurde, ją tak ciężko, to jest taka duża dziewczyna, a tak ciężko jest ją nacelować.
Are you shitting me?
God damn!
Alyssa, watch out!
Quick thinking, Max.
<laughs> Okej.
Whew. That was close, Alyssa.
Okay, Max, this is the third time you've saved me from harm's way. <laughs> You must be my angel.
Don't thank me. I haven't done anything special.
You've paid your dues by saving Kate's life on the roof. You really are a Blackwell hero, Max.
No, I'm just lucky. If Kate wanted to jump, she could have.
Well, she didn't because she had a friend who cared enough to help. I hope everybody at Blackwell starts caring.
Amen to that.
Max, we should get a posse to see her in the hospital when they allow visitors. Let's hang later and talk some more.
Strasznie mówi takim głosem Alisa, jakby miała problemy z przegrodami, ale nosowymi być może ma.
I should have known. The amazing Spider Max.
I couldn't have done it without Frank. Now let's get in and out.
You'll need this, Max. On your mark, get set, throw!
Get the treat, treat, boy!
I think we just made that dog our bitch.
Wrzuciłbym na drogę, pewnie biedak by wpadł pod koła.
Get it?
Now we can snoop in peace, but let's not waste time. The doggy is busy now, but he might come back.
Z drugiej strony coś mogło go przejechać i już by nie był zajęty, nie? Znaczy już by na pewno nie wrócił.
Damn, I thought my room was a shithole.
You're not a creepy drug dealer.
Frank has issues, but he's not creepy. At least I didn't think so until I saw him with Rachel's bracelet.
Shit, mieszkać w takim miejscu, kurde, wyobrażacie sobie, jak tam musi być gorąco?
Oh, we could cruise everywhere in this bad boy. Can you see us heading down the coast to Big Sur and beyond?
Jak słońce przywali?
Yes, we'd be tearing up the highway. And you'd probably want me to kiss you again. Chloe, we're on a schedule. We need clues about Rachel.
I know. Just daydreaming.
Okej, poszukamy. Ale faktycznie Max się zmieniła, nie? Znaczy trochę ja miałem na to wpływ, ale jest...
You scope the area while I hack his computer for info.
To jest jakby...
Frank is almost a made-for-TV hoarder. This place is nasty.
Jakby cały czas gdzieś tam się w komentarzach przewija pytanie, co by człowiek zrobił, gdyby mógł cofać czas, nie? Każdy z nas by pewnie z tego korzystał. I myślę sobie, że czymże jest nieśmiałość, kiedy można cofnąć czas. Człowiek się chyba błyskawicznie by wyleczył.
Crappy Wi-Fi here.
Że tak naprawdę powodem nieśmiałości nie jest to, nie jest coś, co siedzi w nas samych, ale obawa przed tym, jak inni zinterpretują naszą odpowiedź.
Just even the to download porn. Yeah.
Więc jeżeli ta obawa znika, to przestajemy się przejmować. Ale dobra, to można by gadać godzinami na ten temat. A to zawsze miło, kiedy
Pompidou? For reals? That's a poodle's name. Frank must have a reason to keep a police radar nearby.
radio policji. No może jest po prostu ciekawski.
I doubt Frank is trying out for the Arcadia Bay Brewers.
Whoa, what the hell is he doing with that dog?
<sighs> Stop it.
<laughs> Co ona sugeruje?
Nice rig. Glad Frank treats something here with respect. Frank must spend all his drug money on baggies. Recycle, dude. Of course Frank gets the munchies.
Gastrofaza, dobre, dobre.
Is Frank going to deal online now?
No, na pewno jest przyszłość w tym. Poradnik biznesu internetowego dla zielonych.
That's a pretty extreme lighter. Are these for Frank, or is he selling them? Or both?
I cannot believe he would wear a collar and a furry mask.
You're dumb.
Shit. Sprzedaje towar.
Too bad I don't have my Frank Bowers decoder ring.
Na pewno jest kto komu sprzedał towar i kto zapłacił, nie? Chociaż to bardziej przypomina czas, bo tak się czas określa, że tam 5 dni, myk, ale to chyba są działki sprzedane. Katie?
That's almost cute to see Frank posing with his dog.
I could pry this vent open with the right tool.
Dobra, poszukajmy jakiegoś śrubokręta czy coś.
No more secrets.
Wszystkie rzeczy prześledziłem dosyć dokładnie.
Ooh, Frank's stash.
Kurde, że też mu nie zrobią wjazdu policjanci na tą hacjendę. Przecież to... Wiadomo, że facet jest podejrzany i w zasadzie uzasadnione podejrzenia, że coś tam się dzieje niedobrego. Chyba na takiej bazie można, na takiej podstawie można wejść i zrobić jakąś taką szybką rewizję czy coś.
Max, you didn't tell me you took photos of Frank in action.
I'm seriously ignoring you.
Chociaż może nie.
No! That was so surreal.